Przyjechałam z Berlina, nazywam się Magdalena Lockau, na co dzień prowadzę przedsiębiorców dosłownie za rękę w całym procesie podatkowym. E, doradzam, jak zakładać firmy, jakie firmy, jak optymalizować podatki. No i tym właśnie zajmuję się na co dzień w Niemczech, prowadząc biuro księgowości, razem z oddziałem zresztą w Polsce, ponieważ dużo ludzi przyjeżdżając przez Polskę, zamiast gonić do Berlina, zajeżdżają do nas do biura i tam właśnie otwieramy działalności, je prowadzimy i rozliczamy. Mówi się, że podatki w Niemczech są najwyższymi podatkami na całym świecie. Prócz Belgów to my płacimy najwięcej, ale to tylko teoretycznie, ponieważ w praktyce to tak nie wygląda. W Niemczech jest bardzo wysoka kwota wolna od podatków w porównaniu do Polski. Na przykład w Niemczech mamy prawie dziesięć tysięcy kwoty wolnej od podatku dla osoby samotnej, prawie dwadzieścia dla małżeństwa, więc jeżeli jedno z, małże- z małżonków nie pracuje, to ta kwota staje się bardzo wysoka. W kolejnym roku będzie to już blisko sto tysięcy złotych kwoty wolnej od podatku. W porównaniu do Polski to jest zaledwie trzydzieści tysięcy po Nowym Ładzie oczywiście, bo teraz kwota wolna od podatku w Polsce oczywiście nie istnieje. Także wcale nie jest tak źle. Tak, zresztą w, Pol- w Niemczech jest coś takiego, że można sobie bardzo wiele rzeczy odjąć od podatku, nie mając nawet na to rachunku. W Polsce jest to niewykonalne. Na wszystko trzeba mieć fakturę i to imienną z N I P-em naszej firmy, natomiast w Niemczech wystarczy zwykły paragon na drobne wydatki i tak naprawdę praktycznie wszystko można odjąć od podatku. Także Niemcy są bardzo przychylne, jeżeli chodzi o rozliczenia podatkowe i o obliczanie te, tego podatku finalnie.